Hejo, tutaj Judyta i Marika i jak widzicie, mamy tutaj troszkę dobroci. E, Spodobało Wam się chyba testowanie słodyczy, więc nam też się podoba.
Nam też.
<laughs> Tak więc mamy tutaj dzisiaj e, z Dealza. E, tak, na wycieczkę się wybrałyśmy i kupiłyśmy trochę słodyczy z Dealza, aczkolwiek mimo naszych e, ciężkich starań są jakieś normalniejsze, mam wrażenie, niż e, te z Action, ale i tak e, takie smaki, o powiedzmy, inne próbowałyśmy.
Tak, ostatnio było Action. Niż te z Action? Być może. Um, chciałyśmy bardziej pójść w halloweenowe, ale w sumie z halloweenowych rzeczy to były praktycznie same żelki albo jakieś KitKaty, ale generalnie to raczej tylko opakowanie jest halloweenowe, a nie środek, więc coś tam jakieś pojedyncze rzeczy znalazłyśmy, ale mamy miszmasz, jak zwykle jakiś słodki, jakaś słona przekąska i, i coś jeszcze y, żelkowatego.
No.
Także zapraszamy. Ok, więc najpierw wam pokażemy, co mamy. Yy, to tak, to ja może zaprezentuję rzeczy z czekoladą. Ja najbardziej lubię czekoladę. Yy, kupiliśmy Pop-Tartsy. Kiedyś już jadłyśmy, bo to jest taki przysmak amerykański. Chociaż w sumie chyba Dealz to jest generalnie...
A Dealz nie jest brytyjski?
A może brytyjskie, a może, przepraszam, może brytyjski.
Brytyjski chyba.
Dobra, to nie pierdzielę głupot. W każdym razie kiedyś już jadłyśmy Pop-Tartsy, ale nie pamiętamy, czy to był ten sam smak, yy, chociaż nie wiem, czy to nie są jakieś takie najbardziej popularne, ale są dobre, były dobre, więc chciałyśmy jeszcze raz kupić.
Nie wiem.
Pop-Tartsy można jeść tak normalnie jak są, ale też można je wkładać do tostera, o czym Judyta dopiero się dowiedziała, że ja jadłam z tostera.
Nie no, ja wiedziałam, że można je wkładać do stera, ale nie wiedziałam, że ty tak robisz.
No tak, były bardzo dobre, więc Pop-Tartsy. Um, czyli takie kanapki jakby z czekoladą. I tutaj mam jakieś mini donaty Choco Cream, o coś takiego. Więc chyba ciasteczka. E, czekolada e, lawendowa, tak?
Tak.
Tak, lawendowa. O jakiejś takiej firmy. Wygląda ładnie. E, I Judyta na przykład jest fanką chyba, to jest coś trochę tak bardziej można powiedzieć. W sensie no bardziej niż ja.
Zależy, czy będzie smaczne. <laughs>
E, miętowej czekolady, więc to są jakieś takie sticksy w czekoladzie.
No, nie, bez Biedronki, jak są te takie jakby takie prostokąciki.
Wiem, o czym mówisz, no.
I jeszcze każdy jest osobnie zapakowany, to takie ekskluzywne zawsze.
No, a ja jakoś tak... No jest okej, ale nie jestem jakąś super fanką.
<laughs> Smaczne.
Dobra, więc prezentuję te rzeczy.
E, tak, a więc nasze halloweenowe rzeczy to tutaj mamy e, Sour Madness, czyli jakieś e, kwaśne żelki w kształcie czaszek.
Musiałam wziąć coś kwaśnego, bo Judyta nie lubi, więc... <laughs>
Tak, take the challenge.
No, żeby też jakoś tę tą słodycz przegryźć, nie?
No.
To zobaczymy.
Are you ready? E, tak, mamy tutaj też takiego e, żelka mózg w krwi.
Wygląda to obrzydliwie i tylko dlatego to wzięłyśmy.
<laughs> Fazowo wygląda. To jest fajne.
Ale obrzydza mnie to.
E, tak, mamy e, bociarki, czymkolwiek są bociarki. Jakieś takie chlebkowe chyba paluszki trochę.
Ale mają fajną nazwę.
Tak, z ziołami i z morską solą.
Baciarki.
I mamy tutaj e, chipsy grillowana papryka, która wygląda jak dynia, dlatego je wzięłyśmy.
Tak, ja byłam ciągle pewna, dopiero jak zapłaciłyśmy, to Judyta mi powiedziała, że to nie jest dynia, tylko papryka i miałam taki smutek, nie? No ale jakaś inna firma, także Quality since tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty, także takie powinny być.
No.
Dobra, co chcesz najpierw jeść?
Nie wiem, może mamy dużo czekolady, to jest z czekoladą.
No tak, ale Pop-Tartsy na koniec może, bo to już y, gdzieś tam próbowałyśmy.
No.
Y, więc y, no to także co?
No, może donata.
Donata, dobra, dawaj tego nożyczka, żeby tutaj nie zniszczyć opakowania.
U, one są każde osobno pakowane.
O, proszę.
Więc nie wiem, czy jemy na pół, czy... O, w takich właśnie folijkach.
Ile szeleszczenia będzie w tym wideo.
Już piesek patrzy tak, bo szeleści, więc... To nie dla ciebie, ty przed chwilą zjadłeś. U, jaki cute! No dobra, mógł wyglądać troszkę ładniej, ale, ale nie jest źle.
No, a posypka mi leci.
O, taki o donacik. Z, y, z tyłu jest czekolada, a z przodu jest lukier. Ale jest pusty w środku, jak już widzę, bo mój jest dziurawy.
O nie.
Więc nie jest to taki, jak to się mówi, solid chocolate?
No, a mój jest.
Ale to mój tylko w tym miejscu był pusty, jednak jest solid chocolate.
Mm. Ale spodziewałam się, że to będą bardziej ciasteczka, a nie czekolada sama.
Ciastka, no. Mhm. Choco cream w sumie, no.
No. Ale smaczne są.
Mm, no, nawet.
Mm.
Taka nie najgorsza ta czekolada.
No, dobra.
Nie czytałyśmy w sumie z tyłu, tak? To są chyba faktycznie brytyjskie rzeczy, tak mi się wydaje. Bo jest tłumaczenie na angielski, ale w nawiasie jakby ten Wielka Brytania, więc...
Wielka Brytania.
Hmm. Z orzechami laskowymi?
Dobra.
Gdzie to są orzechy laskowe?
No, może smak po prostu.
Mm, ale ja nie będę jadła całego, bo za, za się zasłodzę. Mm, no takie, okej.
No, dobra czekolada.
Ładnie wygląda, ale szczerze to czuć tylko tą czekoladę. Ja w ogóle nie czuję tego lukru czy posypek.
No, nie, to tylko taki wygląd.
Mhm. Jak kostka czekolady, a tak to po prostu ładnie wygląda. Mamy herbatkę na przepitkę. W sumie ciężko będzie przepijać herbatą, bo jest gorąca, ale jest tak zimno.
Tak.
Czy to my się starzejemy, czy naprawdę jest zimniej w tym roku niż w zeszłym? A przynajmniej wrzesień jest.
Nie, zazwyczaj wrzesień jest jeszcze ciepły, że można na wakacje jeździć, a tu...
Mm. Piesek, proszę cichutko. Nie dostaniesz nic.
Ech.
Okej, to może ja proponuję na przegrychę albo chrupkiem, albo tymi baciarkami.
No właśnie, też myślałam pociarki.
No to daj baciarki, fajna nazwa. Baciary. A baciary to nie jest jakiś zespół Muzyczny?
To był mama puszczała jakieś piosenki z...
<laughs> Z baciarów?
Pamiętam. No, tak.
Był, nie? Dajcie znać, czy słuchacie baciary.
Może wstawimy, jak znajdziemy tą piosenkę. Fragment.
O, pachnie ten, fajnie.
No.
Oliwą.
Zioła i morska sól.
No, o, fajne. To takie na przegryzki dobre do tego, jak ogląda się film, żeby nie żreć chipsów.
Mm.
Hmm. Palusz, jak paluszki trochę. Chociaż, no jak takie chlebki, jak bake rollsy mo może tak, on.
No. Bardziej orzeźwiające takie trochę, nie są zapychające.
No bo może, że mniejsze?
Nie wiem.
Jaki to jest ten? Zioła i sól morska.
W miarę kruche, no i takie orzeźwiające, jakby świeże.
A, dobre, no. To można chrupać.
Mm.
No masz piesek, chcesz? Nie, nie dostaniesz.
Zejdzie. No i już drugi leci. Co żeś narobiła?
No nie, nie dla piesków, nie. Dobra.
No, smaczne.
Baciarków w ogóle były dużo chyba smaków, nie?
Nie?
Nie wiem, z dwa albo trzy chyba. Nie wydaje mi się, że było tak dużo.
Aha, a to może ten, może jakieś inne takie przegryzki.
Znaczy mogę nie pamiętać, ale...
Generalnie Dealz ma bardzo dużo słodyczy e, i przekąsek. E, I mają też takie dziwne jakieś smarowidła na przykład na chleb. Ja nie wiem, czy...
No ja smarowidła taka.
Ale y, pamiętasz, że kupowałam kiedyś taki fluff, to był...
No.
Mm, nie wiem, jak to w ogóle nazwać. No taka pianka, jak pianka marshmallow, tylko na kanapkę.
Pianka taka jakby.
To było takie dziwne i szczerze mówiąc...
No. To u nas też to można w Carrefourze czasem.
Ale ja to spróbowałam tak o, ale jakoś nigdy nie, po, nie, nie posmarowałam tym chleba.
No.
<laughs> No ja wiem, że nie wiem, na przykład dla naszej mamy smarowanie nutellą jest dziwne, bo jak chleb z czekoladą, a ja uwielbiam nutellę, ale to było już tak bardzo dziwne.
Mm.
No.
No, ale coraz więcej jest teraz takich kremików właśnie jakichś truskawkowym, jakieś kokosowe i tak dalej widziałam ostatnio.
Dziwne.
No.
Dobra, to co dalej?
Mm. Nie wiem, czy powiedzmy znowu coś czekoladowego, żelek.
No, no dobra. Czekolady mam najwięcej, tak? Więc...
Dobra, to ci o Matchmakersy.
Matchmakers.
A czy to jest Matchmakers? Jeśli tak powiem.
Czy co, że się macza gdzieś? <laughs> Co? Trochę jak poki mi się wydają, nie?
Nie, no właśnie, dlatego tak myślałam.
No a czym się różni poki?
Poki jest z chlebkiem w środku, a to jest cała czekolada, no.
Z paluszkiem. Mm, ale może masz pod spodem.
It's meant to be a perfect match.
Uuu, cute. Czyli, że jakby to jest przezna- przeznaczone, żeby być...
Tak, tylko że to jest gra słowna.
No wiem, no tak, no ale nie każdy zna angielski, tak?
Ale no nie wiem, czy wszyscy widzimy, tłumaczę.
No.
Tak.
Że to jest przeznaczone, żeby być waszym idealnym e, wyborem, mogę tak powiedzieć?
No, dopasowaniem, coś ten deseń, powiedzmy.
Dopasowaniem, no.
To się najważniejsze.
No bo jak przetłumaczyłabyś słowo matchmakers?
No matchmakers, no to e, tak jakby swa, no swatka, dokładnie.
Swatka. <laughs> Swatka, no.
I dlatego się zastanawiałam, czy wiesz, że tak jak gra jest w Poki, czy dlatego to jest matchmakers, bo jest tak no, bierzesz do buzi i druga osoba odgryza i wiesz, <laughs> tak, coś takiego.
Okej. A jak gra w poki? Tak? O, ja nie wiedziałam, ale pachną miętą mocno.
Aha.
O, mocno, no. Mm, no, sama czekolada?
No jest o smaku. Szkoda, myślałam, że będzie w środku mięta, a jest o smaku miętowym.
Mm, tak, ale
Ma takie chrupiące, jakby ten.
jak te cukierki miętowe pokruszone, jakby były w środku.
Mhm, no.
Czekolada jest po prostu z tymi skruszonymi cukierkami miętowymi.
No.
Tak to smakuje. Nie pamiętam, jak one się nazywają, te Cool Mint?
Nie wiem, może.
Te takie w niebieskich sreberkach takich, wiecie. Mm.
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 Smaczne.
No, nawet okej. Ale włazi w zęby trochę ten, ten cukierek. Przynajmniej mi.
Chrupie. No.
Know your servings?
Eee, chyba, że porcje, że generalnie nie ponosisz więcej niż cztery, bo jesteś grubasem, nie?
Four sticks. Aha, <laughs> okej. Mm, fajne.
Wiesz, Marika, to tak jak pomysły na niby są na cztery osoby, a są tak na dwie i pół.
Mhm. No, trochę tak.
<laughs> No. Bo jesteśmy grubasami.
Nie, smaczne.
No, dobra. Dobra.
Piesek, proszę nie marudzić.
Którego żelka byś chciała?
Kwaśnego teraz.
Dobra. Mamy cztery smaki.
Ale to jest też rześkie takie mocno, no. O Jezu.
Bloody Orange, Cherry Neon, Slime Apple i Hell Watermelon. Czyli mamy pomarańcze, jabłko, wiśnie i e, arbuza.
Arbuz.
Tak.
Ale ciekawe, czy będą wszystkie cztery, czy jakby losowo?
Chyba tak.
Mnie bardziej ciekawi, czy jeden jest bardziej kwaśny od drugiego.
Ja nie wiem, czy to są żelki, czy to są cukierki na przykład.
A, nie wiem. O, tak.
No, jest więcej.
Który byś chciała? Są zapakowane osobno.
No to po, po dwa może próbujemy, czy, czy takie same?
O Boże, a może tak wiesz, że jeden tu, a potem znowu i przegryziemy z nimi znowu, które chcesz, nie wiem.
A, no dobra. To są chyba cukierki.
A, być może, nie wiem.
Piesek, przestań jojczeć! Dobra, to y, ja biorę teraz cherry neon, czyli wiśniową.
O, to ja może... O, to jest otwarte w ogóle już.
O Jezu!
A! Mam otwartego tego chrup.
Chrupka.
Mm.
O nie, to może nie jest tego otwartego.
Jeszcze był taśmą sklejony. Co się stało?
No, o nie, kto to pakował?
Dobra, to wezmę sobie jabłuszko.
To są cukierki w takim pudrze trochę.
O, ten puder zawsze jest kwaśny.
A wyglądają faktycznie jak czaszki. Łapię na Judytę chyba. O, dobra, taka czaszunia. Mm. Czuć tą wiśnią.
Tak?
Mhm.
Ja nie czuję jakoś jabłka. No, twój czuć.
No nie, ale wiśnie czuć.
Dobra. Mm, o fuj.
Są kwaśne, ale ja lubię kwaśne. <laughs> O, mordę mi wykręca.
O, nie mogę. O. Jeszcze w żelkach przegryzasz i masz słodkie w środku.
Hmm?
Może w żelkach chociaż jeszcze przegryzasz i są takie słodkawe w środku.
Aha. Mm. Bo tutaj trzeba szybko ściumciać ten puder kwaśny.
O.
Jest słodki cukierek, ale nie powiem, mordę mi tutaj o wykrzywiało, w sensie czułam takie, wiesz, spięcie mordy. <laughs> Mm, ale dobre. Dobre. Mm, jest bardzo wiśniowy mój.
Mm. O, jak już się dolizałam do jabłka, to jest.
<laughs> Mm, teraz tak z oczodołu spróbuj wylizać jeszcze ten proszek.
Mm.
Mm. Wiecie co? Myślę, że żeby nie przedłużać, to wam zrobimy cięcie w momencie, jak wyplujemy sobie teraz te cukierki, bo nie będziemy ich chyba jeść do końca.
No. Co?
A co, można go zjeść do końca? Mm.
No nie?
Mm. Nie, naprawdę spoko, bo są bardzo aromatyczne. Nie wiem, to zielone jabłuszko mocno czujesz?
No nawet.
I są naprawdę kwaśne. Bo jak kupowałyśmy chyba w Action te jakieś kwaśne żelki, to one nie były takie kwaśne. Mm, jeszcze Sour Patche, jak próbowałyśmy w tamtym roku, były kwaśne.
Mm.
To to mniej więcej podobnie bym powiedziała. To jak trochę jak szoki te gumy. Nie? Taki poziom kwaśności.
Mm. Nie wiem, czy nawet bardziej.
Nie? Co, szok, szok mocniej?
Nie wiem, bo szoki... Znaczy no, zależy które szoki, no bo były różne, nie?
Mhm. Mm, dobra.
To nie wiem, szoki to wiesz, zawsze ten słodki środek miały.
No, można szybko przegryźć, nie?
Pocieszały.
Szoka.
Mhm.
Okej, tak było kwaśnie, no to co, słodko?
A może być, to jest czekolada.
Mhm, czekolada lawendowa. Była jeszcze też jakiś taki dziwny smak, ale jakoś ta lawenda mnie...
No.
Nie wiem, czy to nie była też limonka?
Linseed.
Limonka chyba.
Może, z czymś tam.
No, ale że stwierdziłam, że tu też mamy jakieś miętę, to weźmy sobie teraz lawendę. Co szukasz?
No bo linseed. A, siemię lniane jeszcze tu jest.
Aha.
Chciałam przetłumaczyć.
I see.
Ale to nie powinno mieć kawałeczków w sumie siemienia lnianego może?
Być może.
Hmm. Nie, wygląda chyba tak?
Tak by wyglądało.
Tak? A.
No, ma takie.
No faktycznie przebija się trochę. Po kostce.
No, oj.
Ciekawe. No tak, faktycznie, jakby, nie wiem, czy wy to będziecie widzieć, ale jakby ma tutaj w środku siemię lniane.
No.
A pachnie? Nie pachnie jak czekolada.
No, jak czekolada.
O! O, dziwna. Mm. Jest taki ten zapach lawendy chwilowy.
Mhm.
To siemię lniane mi trochę przeszkadza. W sensie, że się źle gryzie to.
No. Mhm.
Dziwny jest ten zapach lawendy tutaj trochę. Jakoś mi się gryzie lekko z czekoladą.
No. No to ja to się chyba bardziej czuję.
Mm, bo to tylko przy ugryz- ugryzieniu czuć tą lawendę, a później już tylko mielicie to siemię.
Mm. Trochę jak z takich czekoladowych Mikołai. Ta czekolada, a trochę taka.
Mm, może nie jest jakby najlepszej jakości.
Mm, I tym ziarnem zostaje potem.
Mhm.
Dziwne.
Mm. Gdzie no ona nie jest jakaś pewnie fit, nie?
Mhm.
Bo są takie też czekolady bez cukru, to ma Wedel chyba takie te seria słodyczy bez cukru.
Na pewno nie. Mhm.
Mm. No nie wiem, fanką nie jestem.
Dziwne.
No to siemię lniane włazi w zęby. Nie jest jakieś super przyjemne przy po prostu przegryzaniu.
Mm.
Musicie to trochę pomielić, ale może to też być jakby, wiesz, sposób na to, że zjesz jedną kostkę, bo dłużej jakby...
Mm.
No tak, no bo jakby, yy, yy, to nie wiem, czy wiecie, ale jak człowiek dłużej jakby mieli, no to jest więcej czasu, żeby dotarło do mózgu, że on coś je, więc jakby się mniej zje po prostu, jak się je dłużej. Bo tak, no to się na przykład no z fast foodami, tak, napychamy się szybko, dopiero potem dociera do nas, że jesteśmy pełni.
Mm. Czy wiesz, to zależy, czy jak nie jesteś głodny, to czy przestajesz jeść, bo przekąski to jest całkiem co innego.
Mm, no tak, ale wiesz, no z czekoladą, no ja, raczej nie powinno się opędzlowywać całej tej mm, tabliczki, nie?
<laughs> Nie powinno się słowo klucz.
No nie powinno się, no.
No.
Mm, nastawiałam się na coś lepszego.
No, dobra, to teraz czy chcesz mózg, czy chcesz yy, paprykowe te?
Jezu, obrzydza mnie ten mózg trochę, więc może te paprykowe.
Tak, dobrze. Jest w ogóle bardzo ładne opakowanie, podoba mi się ten.
Mhm. Tak, ale dlaczego nie dyniowe?
No nie wiem, no bo mało kto lubi, albo jest za mało intensywna.
No czy dynia jest... No może właśnie, tutaj musiałoby być, nie wiem, jakieś korzenne pewnie przyprawy czy coś, a to może faktycznie z ziemniorem tak.
Mm.
W ogóle było bardzo dużo smaków z tych chrupek.
O!
Uuu, jakie śmieszne.
O!
A bo to long chips, dlatego.
No. Że ja bym się nie spodziewała czegoś takiego.
Ja też nie myślałam, że to tylko taka nazwa.
Myślałam, że po prostu są jakieś długie, ale są w kształcie chipsów.
O! <clears throat> Ale czuć ładnie pachną.
Nie, jakieś trociny.
To trociną, no. To dla chomika.
<laughs> No.
Tak to trochę wygląda też.
Mm. Czuć, że to jest grillowana papryka.
Mhm.
No, fajne.
Mm.
Jak ja nie jestem fanką chipsów, to te są fajne.
No.
Bo one są też, nie są jak lejsy czy coś, tylko one są bardziej podobne do tych...
Bo one są bardziej jak Pringlesy, bo one są zrobione z takiej papki ziemniaczanej, a nie z ziemniaka całego.
Tak. Okej.
To nawet chyba tu pisze.
Pringlesy, ale są jeszcze chyba jakieś jedne w takich tych, że się, kup-, że się kupuje w takiej tej...
Także mashed potato to jest.
Jak one się nazywają? To takie tańsze chyba Pringlesy.
No nie wiem, jakieś tam z Biedronki pewnie jakaś swoja firma, <laughs> ale smaczne są.
No może. No, dobra. A to te są takie less fat?
Mm.
Czy nie? Czy z ziemniaka są less fat?
Chyba z ziemniaka są zdrowsze generalnie. Ale znaczy, no nie mówię tutaj fat, ale w, w kwestii, wiesz, chemikali i tak dalej.
Mhm.
Przynajmniej tak mi się wydaje, że gdzieś tak kiedyś czytałam, ale nie zagłębiałam się.
Czy tak jak frytki, tak? Że z K F C są niby zdrowsze, bo są z ziemniaka, a z maka są z tej mączki. Mhm. Ja wolę z maka. <laughs> I to też mi bardziej smakuje niż zwykłe chipsy.
Hmm.
Znaczy, to zależy na co się ma ochotę w danej chwili.
Znaczy ja lubię zwykłe, bo ja lubię to chrupanie i lubię ten taki posmak oleju jakby trochę.
Tak, ale no ja jestem fanką na przykład takich standardowych, więc ja lubię solone chipsy, jakieś takie mm, mm, bardzo basic smaki.
No.
Ja nie lubię takich wymyślnych, jakieś czakalaki, jakie to wykupujecie, kuźwa, żeberki, nie żeberki.
Mm.
Nie lubię, po prostu dziwne. Ale to jest super. One są bardzo dobre i żałuję, że nie wzięłyśmy faktycznie innych smaków. Trzeba wysłać Eryka.
<laughs>
Tak. Bardzo dobre.
No bo z tego akurat było dużo smaków, był też nawet, też patrzyliśmy, że jeden taki śmieszniejszy to, nie wiem, jakiś arabski chyba trochę takie, bo w tym piśmie było, że tak powiem.
Bekon jakiś. Mhm. No, ale były też takie mm, basic, original czy coś takiego, więc no.
Tak, no był właśnie jakiś bekon, był też czosnek na pewno.
Mhm.
Coś tam jeszcze, więc no może spróbujemy więcej tej firmy.
Dobra, ale faktycznie jakby mam wrażenie, że w, ta, w takiej konsystencji z tej mączki smakują jak właśnie zdrowsze niż zwykłe chipsy, że właśnie nie czuć tego, tego oleju powiedzmy, tak?
Mm. No. No, no i są w piekarniku, nie? Też robione, a nie smażone.
A no właśnie, to może dlatego. Dobra, to co? Móżdżek czy, czy Pop-Tarts? Móżdżek może.
Tak, dobra, no Pop-Tarts. Czy ja się tylko boję, czy to się nie wyleje, jak ja to otworzę, szczerze mówiąc.
No właśnie, ja nie wiem, jak, a czy to się w ogóle powinno jeść?
No tak, no po to to jest.
Fujka. Tak?
Nie wiem, bo nie ma... O, jest, żelki w syropie, tak. No i tu jest otwarcie.
Ja nie wiem, czy ja chcę to jeść. Wygląda obleśnie. Były też jakieś lizaki palce, ale to wiecie, no to zwykły lizak, nie? Więc jakby szkoda było trochę kasy na to.
Hmm.
KitKaty mnie zainteresowały, ale okazało się, że to tylko opakowania, a w środku jest zwykły KitKat. Więc na imprezę to jeszcze może fajnie wygląda.
Porum, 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 porum.
Ale pachnie truskawką. Tak jak nie, nie patrzysz, że to mózg, to pachnie, nie?
Mhm.
To się urywa. Fu, nie! Nie wyciągaj tego tak całego.
Jak? To jest jeden kawałek!
To odgryź! <laughs> No fujka! Czujesz jak zombie? <laughs>
Nie jest taki miękki.
Nie?
Nie.
Fu, obrzydliwe to jest, ja tego nie zjem.
Gryź!
Ładnie pachnie, ale...
Takie całkiem, ten syrop cukrowy mocno czuć.
Wygląda obrzydliwie. Mm, nie, taki dziwny jest.
Więc bardziej taka fajna zabawa niż...
Mhm. Znaczy, no mega słodki, ale też ten żelek ma trochę taki dziwny posmak.
Jest bardzo słodki. No.
Nie wiem.
Być może. No.
Obrzydliwe.
Więc śmieszna zabawa i pewnie fajny dekor będzie może, jak niektórzy robią punche czy coś, no to można wrzucić do miski, niech sobie pływa.
Tak. No, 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 to to tak, to, to jest spoko, ale um, obrzydza mnie to. Nie chcę więcej tego jeść. Możesz sobie umyć łapkę.
Ech, nie będę wstawać, przerywać nagrania. The show must go on!
Nie wylej się, muśćku. Pachnie bardzo truskawką, ale no w smaku jest trochę dziwny.
Może o to nie wypadnie. Tak! No dobra, jest za ciężki.
Nie, dawaj. O, baciarki.
No,
I co nam zostało po ptarcy? A to jeszcze kwaśne.
tak, i jeszcze dwa smaki kwaśnych żelek.
To dawaj teraz kwaśne.
O nie. Ej, jest watermelon i gdzieś tu się walał pomarańczowy. To dobra.
No to wybierz, który ty chcesz. Ten może być słodszy.
Tak sądzisz, jakoś wątpię, ale dobra.
No nie wiem, bo to watermelon.
Ach, kleje się. Cała.
Także Bloody Orange. Twoje też jest Bloody Watermelon?
Nie, mój jest y, Hell Watermelon.
Take the challenge. Czyli to jest takie challenge.
Tak.
Teraz Erika za wami challenge'uje.
Co?
Wszystkie mają chyba takie same kształty, nie? Że te czeszunie.
Tak, tak, wszystkie to czaszki.
Mm, też mniej pachnie, jednak to, to cherry najbardziej pachniało.
Mm. No.
A arbuz w ogóle się nie spodziewałam, żeby pachniał też.
Mm, troszkę, ale to może być też syrop cukrowy na moich palcach.
No, no. No to smacznego. <laughs> O. Mm, pyszniutkie. <laughs> Nie jest lepiej następnym razem? Zrobię wam zbliżenie <laughs> do tej miny.
Jakie to paskudne.
Szybko, dzióbka. O, a znowu. Mm. Znaczy, mi to smakuje, ja lubię, jak, jak mi pachnie młotkowy krzywi.
O, już lepiej.
Mhm. Znowu jest intensywna pomarańcza, więc ja generalnie polecam te cukierki.
Mm.
Fajne są.
Już smak wszedł.
Mhm.
A.
To już wiem, co weźmiemy do naszego challenge'u książkowego. <laughs> Mm. Zamiast niedobrych fasolek to będziesz miał kwaśne żelki.
Tak. O. To jest znęcanie się.
Dla mnie to nie będzie żadna kara.
Ty będziesz lukrecję jadła.
Dajcie znać, czy lubicie cukierki lukrecjowe płyka.
A w pewnym momencie miałam takie wypluć, nie!
<laughs> To nie, to nie. Okej, więc zostały nam tylko Pop-Tartsy.
Na pocieszenie.
Na pocieszenie. Ale myślę, że zjemy jednego.
No.
One są całkiem spore. Ja to sobie w ogóle jadłam na śniadanie. Jak sobie kupiłam wtedy.
Mm.
Może faktycznie miałam inny smak?
Tak amerykańsko.
Nie wiem, czy nie miałam jaśniejszych jakichś.
Chociaż przyjadła, nie wiem.
Ile jest w środku? Raz.
Osiem powinno być.
Aha, tak chyba?
No tak pisze. Będziesz po parę sztuk.
Aha, tak, bo one są po parę sztuk pakowane, zapomniałam, no. Czyli macie trzy takie paczuszki po dwie w środku?
Chyba tak.
cztery, sześć, osiem, tak. Cztery paczuszki, no.
No.
<clears throat> Ale ja ci mówię, że to by trzeba było wpakować do tego.
Nie, nie, tu tostera ciągać. A nawet nie wiem gdzie.
Później spróbujemy, najwyżej wam tutaj wrzucimy dogrywkę. Więc macie dwa takie jakby chlebki, kanapeczki.
Mm. Grahamki.
Grahamki, tak. I wygląda to tak. Tada! Więc jest jakby polane czekoladą i w środku też jest czekolada. I tu na wierzchu są te takie frosting, jakieś cukiereczki. Tak. Więc nie wiem, jak chcesz to zrobić. Ja chyba gryza tylko wezmę, nie wiem jak chcę. I jakby nie zobaczycie tego dokładnie, ale tutaj jest w środku taka jakby masa czekoladowa, więc jakby fajnie to jest właśnie podgrzać sobie, wrzucić to sobie do tostera, bo wtedy ta czekolada w środku się lekko rozpuszcza, więc jest miodzio.
I naturalnie to pieczywko, że tak powiem, jest miękkie, a nie chrupiące.
Mhm, tak. Więc, mm, no powiem Ci, że ja na śniadania chyba zjadałam takie dwa, ja wiem, że to jest wielka bomba kaloryczna generalnie, ale spoko było, stykło mi.
Się tak rozpływa.
Hmm? O ile ma kalorii taki?
Nie czytaj, nie chcesz wiedzieć.
No pewnie nie. Mm, ale naprawdę w mikrofali jest dużo lepszy. No.
Nie wiem, ile jeden ma.
osiem razy czterdzieści osiem.
Mhm, to ty masz. <laughs> Mówiłam, nie chcesz wiedzieć.
siedemset osiemdziesiąt sześć kalorii w takim jednym dziadostwie. Masakra. Nie jem tego. Na co ja ćwiczę? Mamo, nie słuchaj.
Mama nie może oglądać tych wideo.
Ale mamie damy do spróbowania, jak przyjedzie. To też, też pokocha.
No nie wiem.
Dobra. Więc y, ja myślę, że Pop-Tartsy musimy jakby wyłączyć z tej y, tutaj, y, bo to był bonus i jakby wiemy, że to by po prostu wygrało.
Tak, bo to był bonus.
E, także okej, jadłyśmy donaty, Ym, Matchmakersy i czekoladkę.
Czekoladkę.
To z tych trzech, co uważasz, że było najlepsze?
Matchmakersy.
Tak? Matchmakersy? A to ja nie wiem, czy nie donaty. Chociaż to była taka... No nie, no to było trochę ciekawsze. Ja może nie jestem super fanką mm, tej miętowej czekolady, ale było to takie też rześkie, a tutaj ja zjem troszkę i jestem już zasłodzona.
Mhm. Mm.
Więc to tak. E, z przekąsek chipsy czy baciarki?
Oj, nie wiem, oba były bardzo dobre.
Ciężko, tak, oba były bardzo dobre, no.
No.
A tak, no to jeśli chodzi o te mm, żelkowe, powiedzmy te halloweenowe rzeczy, to ja te kwaśne.
To nam się trafiło. Hmm.
No były lepsze niż ten mus.
No dobrze.
No były, a nie?
<laughs> No.
No a jakbyś miała wybrać jedną rzecz?
Ciekawcie. E, oj, nie wiem. Ciężko.
Ja chyba te chiperki.
Mm, ciuperki albo baciarki może. Tak bym powiedziała.
No, któryś z tych, tak.
Coś z tych, no.
No te czekoladowe były takie okej po prostu rzeczy.
No ale nic nowego takiego.
<clears throat> Tak, no myślałam, że mnie jakoś ten smak zaskoczy, bo jakby to były ciasteczka z polane czekoladą i tym, ym, no, ym, lukrem, to by było lepsze.
No. Mm.
Kruche ciasteczko, no. Więc tak, tutaj y, long, long chipsy polecamy.
Nie.
Okej, więc całkiem sporo popróbowałyśmy, także y, dajcie znać w komentarzach, bo właśnie y, w-, ktoś nas zainspirował w komentarzu, przepraszam, nie pamiętam kto, mm, żebyśmy właśnie spróbowały słodycze z Dealza, więc dziękujemy za taką polecajkę i poprosimy o kolejne, więc y, być może gdzieś tam patrzyłyśmy, że takie ciekawe mają e, Kik, e, Netto e, i dzisiaj byłyśmy też jeszcze gdzie?
W netto ciężko mają i właśnie w Kiku.
W Tedim?
Tedim.
Tak, że w Tedim też jakieś takie dziwne rzeczy mają, no. E, chociaż no Teddy Kik to niemieckie, więc tam będą podobne, a Netto też nie jest niemieckie?
Nie mam pojęcia.
Nie wiem. A jeszcze Aldi jest niemiecki, też może być coś ciekawego.
Mm. Nie wiem, Aldi jest na zadupiu, także nigdy tam nie chodzę, więc nie wiem.
No. Także y, dajcie znać w komentarzach i też, czy cokolwiek y, z tych rzeczy próbowaliście, bo Dealzów jest trochę już tak u nas. Y, no, no, no.
No, się otwierałem powoli.
A na dzisiaj Wam bardzo dziękujemy i do zobaczenia. Pa!